Witajcie wszyscy bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek halloweenowy, w którym przedstawię Wam, jak działają tornada w Star Stable Online. Jak wiecie, Star Stable dało nam niezłego psikusa, ponieważ żeby cokolwiek praktycznie robić na Halloween, musimy zdobyć kryształy, a zdobywa się je właśnie głównie dzięki tornadom. Na początku zacznijmy od tego, jak w ogóle znaleźć tornada. O każdej pełnej godzinie przez 20 minut pojawia się tornado. Ale gdzie jechać? Gdzie jest tornado? Teraz na ekranie wyświetli Wam się godzina i dzień, gdzie dokładnie będzie tornado. Ogólnie myślę, że nawet bez tego spisu dacie sobie bez problemu radę, ponieważ naprawdę tornado widać z dużej odległości. A tak czy siak macie tutaj spis cały. Dojedziecie miejsca wiru, tam będzie stał duch i trzeba będzie u niego zrobić zadanie. Na czym ono będzie polegać? Trzeba będzie zebrać 20 okruchów duszy i po wykonaniu tego otrzymacie tylko 3. Niestety nie 20. I jeszcze mam do Was taki trochę nieczysty lifehack, a w sumie to czysty. Nie nazwałabym tego na pewno bugiem, ale pewnie myśleliście, że takie zadanie jest tylko jednorazowe. Ale jeżeli wyjdziecie z gry i od razu się potem zalogujecie, możecie je wykonać ponownie. I tak aż minie to 20 minut. Wątpię, żeby Star Stable zrobiło to specjalnie, chociaż może, bo ogólnie gdybym miała robić to bez tego lifehacku, to naprawdę zajęłoby to mnóstwo czasu i nie wiem, czy bym to skończyła, nie wiem, w tydzień. Bo ja na przykład jestem w stanie siedzieć przez cały dzień w grze i po prostu czekać na 3 okruchy duszy. Więc ten lifehack się naprawdę wam przyda. Nawet gdybym siedziała jeden cały dzień w grze, powiedzmy, że 8 godzin, no to 8 razy 3 to jest 24, czyli nawet mi nie starcza ten upiorny szlak. Więc jest to naprawdę bardzo dużo czasu. Star Stable to moim zdaniem bardzo średnio zrobiło, aczkolwiek bardzo fajnie, że jest ten lifehack, bo inaczej naprawdę u mnie byłoby średnio z tym. Gdyby była aktualizacja, to powiem Wam szczerze, że byłam naprawdę przerażona tym zbieraniem. Na szczęście jest ten lifehack i po prostu dziękuję, że on istnieje. Nie wiem, czy to jest błąd dalej, czy tak specjalnie zrobili, że po prostu gracze mogli to, tak, wiecie, troszkę naciągnąć to. Nie wiem, mam nadzieję, że tak, bo naprawdę bardzo przydatne. Mam nadzieję, że tego nie usuną.
Okej, teraz przejdźmy do bardziej praktycznych porad, jak bardziej zbierać te okruchy. Może się zdziwicie, a może nie, bo jest naprawdę bardzo ciężkie. Naprawdę bardzo wiele zależy od miejsca, bo czasami są takie zakamarki, że to po prostu jest tragedia. Na przykład przy portalu w Moorland jest to okropne miejsce, ponieważ jest tam ciemno, jest pełno zakamarków i naprawdę bardzo ciężko się tam szuka. Tak samo na wzgórzu Lindmera, chociaż nie aż tak źle jak w tym Moorland. Ale też jest na przykład farma południowego kopyta, gdzie po prostu teren jest praktycznie prosty i tam się naprawdę bardzo szybko szuka, bo wszystkie kryształy widać po prostu w zasięgu wzroku. Więc gdy szukacie pory na szukanie okruchów, naprawdę bardzo patrzcie na lokalizację. Bo w takim Moorland zbierzcie ich, nie wiem, 6, a na przykład na farmie południowego kopyta zbierzcie ich aż 24. Więc jest to naprawdę bardzo duża różnica i serio, ciężko się szuka w takich zakamarkach. Ale teraz przejdziemy do tego, jak robić to skuteczniej. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, ponieważ widzicie cały czas w tle, jak sobie zbieram te okruchy, to one się do nas przyciągają. I bardzo często zdarza się tak, że po prostu jedziemy sobie naprzód i z tyłu mamy ze sobą okruchy i nawet ich nie widzimy, że na nas gonią. Więc naprawdę bardzo często odwracajcie się do tyłu. Tak samo naprawdę nie jeździcie cwałem, ponieważ się to zupełnie nie opłaca. Te okruchy są gorzej wtedy przyciągane przez nas i gdybyśmy pojechali tak koło jakichś okruchów galopem, to się naprawdę przyciągną. Ale gdy śmigniemy koło nich cwałem, no to się nie przyciągną. Więc naprawdę bardzo często odwracajcie się do tyłu. Okej, ogólnie jestem już w grze i pokażę Wam tak na żywo, jak dokładnie to zrobić. Pewnie jest to bardzo skomplikowane, ale tak czy siak chciałam tak to z Wami zrobić, tak sobie porozmawiać. Ogólnie wir znalazłam po prostu z daleka, bo naprawdę bardzo dobrze go widać, więc naprawdę nie musiałam nigdzie sprawdzać. A jeżeli będziecie mieli jakiś z tym problem, to możecie wrócić na początek filmu i tam sprawdzić, gdzie aktualnie jest wir. On coś tam sobie gada, no i lecimy. Ogólnie to jest to lepsze miejsce, ponieważ nie ma żadnych, a to żadnych zakamarków, więc no po prostu miejsce super. Bo na przykład, jak mówiłam wcześniej, w Moorland, no tragedia przy portalu, jest tam ciemno i nic nie widać. A tu jest naprawdę bardzo łatwo zbiera. I po prostu no, nie staram się jeździć jakoś super cwałem, jedynie że jakiś odłamek jest daleko. Wiadomo, że gracze też trochę przeszkadzają, bo trochę mniej widać wszystkiego, bo czasem jak po prostu ludzie wjeżdżają w te kryształy. No ale idzie żyć. <laughs> Naprawdę.
Najgorsze uczucie jest wtedy, kiedy brakuje wam jeden kryształ, nie możecie go znaleźć. To naprawdę przejdźcie przez wszystkie, ale to wszystkie miejsca, gdzie nawet już byliście i wydaje wam się, że byliście i wtedy naprawdę bardzo wolno jeździcie, bo może być to w jakimś zakamarku, gdzie po prostu jak jeździcie bardzo szybko, to po prostu ten odłamek się do was nie przyciąga. Więc naprawdę wtedy jeździcie bardzo wolno i nawet jeżeli byliście w jakimś miejscu 1000 razy, to i tak tam przejedźcie, bo naprawdę magicznie może się okazać, że jednak to tam było. Okej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Starałam się dawać uniwersalne rady takie bardziej od siebie. Specjalnie wczoraj jeździłam cały dzień po tornadach i je zbierałam, by wyrobić sobie jakiś nawyk i po prostu by mieć lepsze rady dla was. Żebyście wystartowali od wyższego poziomu. Jeżeli mój materiał wam się spodobał, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ aż ponad 60% osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje mnie. A naprawdę subskrypcje bardzo motywują mnie do działania. Was to nic nie kosztuje, a mnie naprawdę bardzo to nakręca. I jeżeli macie jeszcze czas, to możecie wpaść na mojego Instagrama ms.krem. Staram się tam Was informować o różnych nowych kodach w Star Stable, o nowych live'ach, odcinkach i o wielu różnych rzeczach. Także naprawdę bardzo zapraszam. Mam nadzieję, że film się spodobał i do zobaczenia. Pa! Wesołego Halloween!